Kwiecień to przede wszystkim spacery. Tak, dużo łaziliśmy po lesie. Zabawy w, na starych pniach, górki, zwiedzanie. To szukanie też wiosny. No i oczywiście pszczoły. Sprawdzanie, czy są, czy ich nie ma. Są, są. A, koniec kwietnia to pokrzywa. Tak. Zbieranie, suszenie. No i będzie herbata. A oczywiście ja też jestem szczęśliwa, że mogę pić swoją herbatę. No i zawsze po pracy dużo przyjemności. Las. Magia. Kolejne dni i sprawdzanie, czy pszczoły są, czy ich nie ma. Marzy mi się zajrzenie tam do środka. Mam plan, żeby poprosić tatę o naukę. Może pokaże mi, jak się to robi. A Stachu jest bacznym obserwatorem. Marzy mu się zostać przyrodnikiem. Myślę, że ma duże predyspozycje. Piję kawę tam przy tych pszczołach i zastanawiam się, jakby to było. Może zamiast myśleć i zastanawiać się, po prostu się odważę. Robimy dekoracje. Dekoracje. Każdy jest inny. W innej fazie. Ciekawa jestem, jak długo wytrzyma. Ale to była fajna zabawa. Oczywiście mniszek zebrany i będzie syrop. To też jeden z fajniejszych momentów tego czasu tam. No w sumie to nawet nie wiem, ile lat już robię ten mlecz. Tak, wiem, mniszek lekarski, nie myl się, to jest bardzo ważne, ciągle to sobie powtarzam. I tak przeplatamy muchawce z pokrzywą.
Czyż to nie piękne? Sama natura. No może nie sama. Ale ta cisza tam to jest sama natura. Jedną z ważniejszych spraw na wyjeździe do starego domu są obiady. Tak. I gotowanie. A mamy też czosnek niedźwiedzi. Będziemy suszyć i dodawać do mięs, sosów i potraw z grilla. Rośnie, przyjął się. No i parę innych takich smaczków. <laughs> Najpiękniejsza jest po prostu ta zieleń i stara lipa. Bez niej nie byłoby wrzosów. A oczywiście jedna najważniejsza praca, jaką wykonaliśmy, to posadzenie paru dodatkowych krzaków, które mają nas ochronić od kurzu i pyłu od drogi. Wszystko się przyjmie. Tawuły i budleje są posadzone specjalnie po to, żeby pszczoły miały wszystko. No i tak powitaliśmy maj, majówkę. Tam jest pięknie w maju.